Dobrze jest, siniaczki są, ale się zagoją. Nos nie jest złamany. Na pewno gorzej czuję się psychicznie niż fizycznie. Jest mi strasznie przykro. Nie płacz. Nie mogę mieć nawet do siebie pretensji, bo dostałam sześć tygodni treningów, nie odwołałam ani jednego. Byłam praktycznie codziennie na macie z trenerem, który jest rewelacyjny. Przerobiliśmy wszystko. Przeżyłam jakiś bardzo dziwny poziom stresu. Był na tak wysokim poziomie, że wydawało mi się, że się <laughs> nawet nie stresuję, a jak doszło już do walki, to nie słyszałam trenera, który stał obok w narożniku. I to jest prawda. Jak się wchodzi do oktagonu pierwszy raz, to się po prostu nie pamięta. Nie pamięta tej walki. Ja dosłownie nie pamiętam, co się tam działo dokładnie. Jest mi przykro, bo nikt nie wychodzi do oktagonu, żeby przegrać, ale na pewno to minie i będę zadowolona, że wzięłam udział, bo bardzo dużo mnie to nauczyło, dało mi to ogromną siłę, odwagę. Przy... I jeszcze jedna taka rzecz, zobaczcie, ja mam wszędzie palce, a generalnie mieliśmy spotkanie z sędzią, który mówił, że pięść musi być zamknięta i że nie można otwartą ręką bić. No, ale chyba sędzia tego nie zauważył. W sumie to myślałam, że puchar jest tylko dla zwycięzcy, więc mega się cieszę.
Potworne, po prostu przerażające.